Cześć, w świetle ostatnich wydarzeń, jakie miały miejsce na drodze krajowej osiemdziesiąt osiem na przestrzeni dziewiątego do jedenastego stycznia bieżącego roku, postanowiłem nagrać materiał o tym, jak skonstruowana jest ta droga, a raczej w moim mniemaniu o pewnych niedociągnięciach i brakach w zabezpieczeniu odpowiednim tej drogi. A mianowicie chodzi o to, że zarówno dziewiątego, jak i dziesiątego stycznia, wracając do domu w kierunku ulicy Tarnogórskiej od Maciejowa, dwa razy pod rząd w godzinach około dwudziestej trzeciej przy rowie spotkałem sarny. Jednego dnia to była jedna, drugiego dnia była druga. Z kolei dnia następnego, jedenastego, w godzinach rannych doszło do wypadku, jak możemy przeczytać, kierująca gwałtownie odbiła, skręciła. Czym to było spowodowane? Nie wiadomo, nie ma na ten temat informacji. Możemy się domyśleć, że coś musiało ją do tego zmusić. Był to co prawda już świt, było jasno, ale niewykluczone, że również mogła pojawić się na drodze sarna. Dlatego wykonałem kilka telefonów zarówno do Zarządu Dróg Miejskich w Gliwicach, jak i do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. No i o tyle, o ile Gliwice tutaj pod naciskiem swego czasu mieszkańców i policji wykonało kawał dobrej roboty, bo zabezpieczyło e, drogę na tym fragmencie, za który oni odpowiadają z obu stron siatką na całej długości od początku lasku od strony Tarnogórskiej aż do wiaduktu nad drogą. Za wiaduktem jest już to teren Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad i oni wykonali też w pewien sposób zabezpieczenia. Ale jak możemy zauważyć, siatka nie jest pociągnięta w całej długości zarządzanego przez nich terenem, tylko z jednej strony jest to praktycznie króciutki fragment, z drugiej strony jest ona pociągnięta znacznie dalej, ale też nie jest pociągnięta do wiaduktu, tak żeby uniemożliwić zwierzynie przejście. I teraz tak, z informacji, jakie uzyskałem od pewnego pana, z którym się kontaktowałem w Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, oddział w Zabrzu, wynika, że prace są wykonane zgodnie z projektem. Czemu projekt tak zakłada, że z jednej strony siatka jest tej długości, z drugiej strony krótsza, nie wiadomo. Pan tutaj powiedział, że oni mają wszystko zrobione tak jak trzeba. Dodatkowo są postawione znaki, uwaga, zwierzyna dzika, leśna. Owszem, znaki są postawione przy drodze, ale one stoją jeszcze za czasów, kiedy nie było tutaj węzła autostradowego, kiedy nie było autostrady i są postawione tylko w ciągu drogi D K osiemdziesiąt osiem. Więc nie bardzo mo- mogą się tutaj powoływać na te znaki, bo z kolei sami znaku nie postawili. A sami mam na myśli przy zjeździe z autostrady, włączając się na drogę D K osiemdziesiąt osiem, nie ma nigdzie żadnej informacji o występującej dzikiej zwierzynie leśnej, która może na tą drogę wskoczyć. Więc nie ma znaku, nie ma siatki, zabezpieczenie jest wykonane nie tak, jak powinno być. Podsumowując, droga nie jest należycie zabezpieczona, ponieważ brakuje znaków oraz siatki. Wypadałoby zrobić albo jedno, albo drugie. Najlepiej wypadłaby siatka, byłoby to bezpieczniejsze dla podróżnych i mam nadzieję, że z biegiem czasu zostanie to uzupełnione. A ja się z Wami żegnam, pozdrawiam Was, cześć.